Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku, tym razem świąteczny odcinek na moim kanale Olixox Brawl Stars. Dzisiaj omówimy sobie świąteczne skiny i zobaczymy, jak to dokładnie wygląda. Kupiłam właśnie ofertę wszystkiego zadymiarskiego za 50 zł i było 350 gem. Zastanawiałam się, czy sobie kupić legendę, ale nie kupiłam, bo sądząc to wolę ją trafić. Także no, dzisiaj omówimy te świąteczne skiny i pirackie. Najbardziej mi się podoba skin Nity. Nie pamiętam, jak on się do końca nazywał, ale bardzo mi się podoba skin Nity. Dynamike'a i Penny. To są jedne z tych lepszych skinów. Jeśli chodzi o pirackie skiny, to najbardziej animacja podoba mi się Colta, bo zjeżdża na linię. Ale jeśli chodzi o skin, to Carl mi się najbardziej podoba. Jak widzicie, jest też świąteczny odcinek, w związku z tym możemy zrobić sobie konkursik. Pierwsza osoba, która zalajkuje i zasubskrybuje mój kanał, znaczy mam już tam subskrypcję, bardzo dziękuję, szczególnie mojej siostrze, <laughs> która mnie zasubskrybowała. Został nam jeden like i omawiamy znowu zadymiarzy. Skończyliśmy na rzadkich, skończyliśmy rzadkie i zapomniałam omówić Emz, więc też sobie dodamy w następnym odcinku. No cóż mam jeszcze powiedzieć. Dzisiaj są święta, także wesołych świąt i wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. I możemy zrobić sobie właśnie taki konkursik, że kto pierwszy pod tym filmie nie zasubskrybuje i zostawi teraz tutaj lajka, napisze komentarz wesołych świąt albo nie wiem, ile macie puszek, to oddam wam 5 subików. Nie jest to dużo, ale jednak dla niektórych może to być jakaś suma, bo dla mnie to by była. Na razie nie wiem ile, chyba 4 subskrypcje mam. Neptun mnie jakiś zasubskrybował, ale chyba już mnie unsubował. Ale bardzo <laughs> dziękuję też, może to pomyłka, ale dziękuję. Także te świąteczne skiny mi się podobają. Jeśli chodzi o Penny, jej skina, to on mi się strasznie podoba, tylko przejdźmy sobie tak do Penny, omówmy ją dokładniej. Będziemy robić jeszcze z tego odcinek z omawiania zadymiarzy, ale chciałabym już teraz troszkę ją omówić. Skoro mówimy już o jej skinie, to omówmy też troszkę ją. Więc jeśli chodzi właśnie o Penny, to ona, lubię nią grać, tak jak w większości zadymiarzy. Wspomniałam o Tiku wtedy, I zobaczyłam ostatnio znajomego takiego, który wbił go na 30 rangę jako jedynego zadymiarza ze swojej. Ja nie wiem, jak to się mogło stać, ale najwyższą rangę jak ktoś miał oprócz tego z 30 to 15 znalazłam. Znaczy z moich znajomych i ogólnie. Także jeśli chodzi właśnie o tą Penny, to jej działko jest trochę gorsze od działka Jessie, bo Jessie strzela, a zanim Jessie strzela, działko od Jessie strzela tak, że jak jest przeciwnik, to trafia w to, a jak działko Penny wyrzuca tą bombę, to może nie trafić. Tutaj nasz pingwinek, ojej, co on tu ma? O, ojeju, cały sklej. Dzisiaj nasz pingwinek też jest z nami. Ja życzę Wam wesołych świąt. Więc ten konkursik mamy i z okazji świąt też życzę Wam smacznej kolacji i świetnych prezentów. I pozdrawiam wszystkich. I z tą Penny dalej. No, lubię nią po prostu <laughs> grać. Ja nie wiem, takie ciężkie dni, bo muszę sprzątać w całym domu. Razem z rodziną oczywiście. Nie mieszkam sama, bo jestem za młoda, żeby <laughs> mieszkać sama. Razem z rodziną musieliśmy sprzątać cały dom i miałem takie ciężkie dni, tak jak wczoraj na odcinku nie miałam się wysłowić, dzisiaj mam to kompletnie to samo. Skin Nity jest mega, mi się bardzo podoba. Nie widziałam jeszcze miśka od Nity do tego skina i musiałabym zobaczyć. I w następnym odcinku też możemy tam, jak nie dobędzie tego, nie dojdzie ten piąty like, czyli ostatni, ja nie będę sobie sama polubiać filmów, chociaż chyba większość to robi. Ja nie wiem, nikogo nie oskarżam sobie, polubiałem sobie filmy, ale ja tego nie robię. Więc jak dojdzie ten piąty like, to omówimy zadymiarzy, a jeszcze z tym miśkiem do Nity to muszę zobaczyć i to od razu Wam w kolejnym odcinku powiem, co o nim sądzę. Nitą mi się bardzo fajnie gra, oprócz tego, że ma dosyć słaby zasięg, nie jest ona na blisko, tak na średnio. W następnym odcinku też, po tym omawianiu zadymiarzy, w następnym możemy sobie też coś porobić fajnego, na przykład będziemy rysować i ja Wam to oczywiście będziecie mogli sobie przyspieszyć ten film na YouTubie. I narysujemy sobie świąteczne skiny, zależy czy mi się uda, czy mi się nie uda, ale powinno mi się udać, nie maluję tak ładnie nawet. Chociaż miałam tutaj gdzieś 3 rysunki, ale to nie będę teraz szukać, bo stracimy czas na film tylko. Ostatnio film mi się przesyłał cały dzień. Nagrywam go o 13, a wleciał dopiero o 19 na kanał, więc cały czas mi się coś bagowało.
Dobrze, skin Dynamike'a, bo tak to się wymawia. Dynamike'a, no też mi się fajnie podoba, ta czapeczka jest spoko. Jedyne, co nie lubię w tym skinie, to że w tych skinach ogólnie świątecznych i pirackich, że tego jest tak dużo, na przykład w Colcie, w pirackim skinie do Colta jest wszystko, jeszcze ta animacja z liną, moim zdaniem to jest trochę za dużo, ale no podobają mi się te skiny, ale za dużo wszystkiego, to takie uciążliwe się zdaje. Ale ogólnie są bardzo ładne. Ostatnio właśnie jak odblokowałam 8-bita, to myślę sobie, bo kupiłam tą ofertę, to myślę sobie, no kupić tego skina klasika czy nie, no. Chciałam kupić, ale stwierdziłam, że mi się nie podoba, bo wolę tego zwykłego 8-bita. W ogóle skinu, nie wiem ile mam skinów, na pewno mam do Barleya, bo logowanie na Supercella. Na pewno do Barleya. Ogólnie jeśli chodzi o skiny, to nie kupuję ich, chyba że mam wystarczająco tam gemów czy coś, ale staram się nie kupować, tylko przeznaczyć to na skrzynki, bo jednak żeby postacie wypadały, to jest fajne. I napiszcie też w komentarzu, kiedy zamierzacie skończyć swoją grę, bo ja jak zdobędę wszystkich zadymiarzy i będę miała z 10 tysięcy puszek i może jakieś dwa star powery, to ja kończę granie, zaczynam wszystko od nowa. Będzie to trochę dziwne uczucie, bo jednak wtedy długo się nie grało w to. Na początku jak grałam, to nie grałam tak schematycznie, że codziennie wbijam 100 puszek i tak dalej i wyszukiwałam sobie na YouTubie różne filmy, jak szybko wbijać puszki, jak zdobywać postacie i właśnie miałam taki okres chyba miesiąca, że wbijałam codziennie 100 puszek i gdybym tak robiła cały czas, to bym miała już 7, 8, może nawet tysięcy. Teraz zbieram na 7 tysięcy aktualnie. Wbijam 200 pucharków dzisiaj. A nagrywam ten film o godzinie 13:30, 13:40, a gdzieś około godziny 11, 12 wbiłam te 200 ileś tam pucharków. To jakieś śmieci. Także jeszcze raz wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tytuł, jak wiecie. O, i zapomniałam jeszcze coś dodać. Subujcie oczywiście, lajki, łapki w górę, komentujcie, żeby była spora aktywność, udostępniajcie filmy, żebyśmy mogli, żeby zachęcić po prostu znajomych do oglądania i do subskrybowania mojego kanału. Wiem, że nie jestem jakąś mega profesjonalistką, bo nagrywam to na telefonie, tak. No ale jednak coś tam o tym Brawl Starsie wiem, bo gram sama. Także no, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia.